Cześć mama.
Zesikany ze słowami, kurwa.
Cześć mama. Wszyscy głaszczą dzieci, a ja pogłaszczę.
Rozgrywasz się jeszcze?
Przepraszam.
Mhm.
Do mamy, do mleczka. Tu masz mleczko niżej, tu masz troszkę ja. Marcin, nie wiem, co masz nagrywać naprawdę. Nie wiem. Nie przeszkadzaj, kama.
O, idzie siedem. Drugi.
Dlaczego one są różnej wielkości, skoro są z jednego miotu?
Bo taka jest natura?
Dlaczego co?
Taka jest natura?
Co takie pytanie było?
Czemu są jeden...
Różnej wielkości, jeżeli są z tego samego miotu.
No bo jedne mogły być, no tak, no jedne mogły być słabsze, drugie silniejsze, to tak jak w bliźniakach, no.
Bo trochę mamę spłoszyłyś. Słuchajcie, a może zostawimy te pieski, żeby mama mogła nakarmić młode, bo...
Jedno może mieć dwa kilo, a drugie może mieć kilogram.
Co?
Ona szuka pani, wiesz?
Aha.
O, mama siebie uśmiecha, jak siebie mama.
Cześć, kochanie.
Ej, no, ej, Emilia!
Co, misiaczku mój? Pachniesz też mleczkiem?
Ej, mama uśmiecha, Tymek. Tymek, mama uśmiecha.
Tak.
Idziemy.
Socjologia jest najpiękniejsza na świecie.
Nie płacz, malutki. Jak słucha sobie piesek?
Janusz, nie masz flaszki.
Będziesz albo Antoni, albo Antonina.
A to jest tego chlać.
Ale patrz, jak słucha.
Jest?
Co, kochanie? Chcesz iść do rodzeństwa?
Dasz kapodaster? Założysz kapodaster?
Mia miała, tylko zdjęła.
Strasznie to jest wysoko.
No ale to, no to w ogóle jest bardzo wysoko, ale jak, ale jak na, nie będzie nisko, będzie jeszcze wyżej.
No a jak pokonamy próg wysokości, to będzie nisko.
<laughs> Musi być naprawdę, musiałabym wysoko założyć ten kapodaster, żeby ci wyszło.
No.
A czekaj, a ten nie łapie chyba wszystkiego. O, odwróć go. Bo to jest ten dziwny.
Sześcia nie będzie. Tu jest yy, schronisko.
Okej.
Zrób to, czuję się niepewnie.
To było szóstka.
A, w taki sposób jak.
Chyba tak.
Tak. Teraz ci lepiej wychodzi?
Absolutnie.
Nie. A, czekaj, muszę teraz się zorientować. Raz.
Ty, agresor, agresor.
Tutaj, tak?
Tak?
No powiedz mi skacze. No i co?
To ci tętnicę przegryźć.
No. Ma tu już na ślady po jednym takim.
Może tylko weź.
Dziewczynka leci na dwa. Jej, jaka jest zabawa. Oj.
No. Czyli mamy łobuza jednego.
Tak. Biorę ci go. Lecimy na łobuza? Lecimy na łobuza? Na łobuza?
To jest połączenie tamtego.
Czekaj, bo się bawię. Zostaw mnie troszkę.
To są bardzo lekkie.
A ty tak mówiłeś, kurwa, że zostawiłeś. Mam ci odsunąć? Mam ci dowrócić?
Użyłeś do właśnie w ich, w ich porozumiałeś się z tymi dziećmi w ich języku.
Ja, ja jednego uratowałem, to dwa
Czekaj, bo ja się teraz bawię.
Fajna łapka.
I, i
Ty to będziesz łobuz.
Ale to jest w ogóle największy poza tym
Tak, jest największy. I co teraz? I co teraz?
szczur cholerny.
Ja mam tak mało
Mamy domowe przedszkole.
Czemu mnie gryziesz? Czemu mnie gryziesz? Czemu mnie gryziesz? A czemu go maltretujesz?
Mm, dzięki.
Bo on, on czyjeś to prawda.
Co? No to już się wygrzebie, co miałeś.
Bo to jest ciepłe.
Marcin bardzo chciał, żebyś zagrała Niesamowity Świat. Chciał to nagrać, żeby, żebyś...
nagrał już.
Już nagrywałem.
Łodyżki wężyście, powiedz łąku ludziom, jak się
Nie.
Powiedz łąku ludziom, jak się kulą liście, jak kłaniają ziemi łodyżki wężyście, powiedz łąku ludziom, jak się kulą liście, jak kłaniają ziemi, łodyżki wężyście. Rozumiesz? To bym chciała, żebym Maciek zrobił.
Trzyma dwa i robi tak.